A więc cześć, witajcie, ja jestem Neksu, witam was w piątym lub szóstym odcinku naszego maratonu Road to 100K. Jest was prawie 65 tysięcy, za co wam bardzo dziękuję. Powoli zbliżamy się do 70 tysięcy, jeszcze 5 tysięcy osób nam brakuje, więc jeżeli jesteś nowy, kliknij subskrybuj jeszcze raz, aby zostać najdłużej. No i co, po wbiciu 1000 łapy w górę jutro pojawi się kolejny materiał i możecie zrobić jakiś tam spam w komentarzach. Także co, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Bakterie E. coli powodują zakażenie przewodu pokarmowego, które może prowadzić do cięższych infekcji, jak na przykład zapalenia opon mózgowych czy sepsa, a nawet i śmierci. Grzybica woszczynowa to bardzo nieprzyjemna i łatwo zaraźliwa przypadłość, która w skrajnej formie wygląda właśnie tak jak na załączonym obrazku. Wszystko to dzieje się poprzez przelizanie psa. Gronkowiec złocisty u ludzi wywołuje wiele chorób, z których najgorzej wyglądają zmiany skórne, a najgroźniejsze mogą nawet doprowadzić do śmierci. Tasiemiec psi. Jest to pasożyt żerujący głównie na zwierzętach, ale również udokumentowane są przypadki zakażenia u ludzi. Jest to praktycznie ten sam tasiemiec, który występuje u człowieka, ale ten tasiemiec występuje u psa i praktycznie tylko go tym różni. A więc to było na tyle, jeżeli tutaj wytrwałeś lub wytrwałaś, napisz w komentarzu wytrwałem lub wytrwałam, ja każdy taki komentarz postaram się serduszkować, jeżeli nie dostaniesz serduszka teraz, to dostaniesz być może w innym materiale, także możesz próbować. No więc to było na tyle, mam nadzieję, że widzimy się już jutro, na razie, cześć.